Bycie legendą w, w Polsce, jeżeli chodzi o sporty walki, to, to, to super i, i duże wyróżnienie i, i fajnie. Myślę, że jeżeli za tym idzie to, że młodzież chce uprawiać sporty walki i, i trenuje i, i stara się dojść do, do mistrzostwa, no to, to, to fajna sprawa i, i ja się z tego bardzo cieszę. Kosztowało to mnie bardzo dużo siły i, i dużo wyrzeczeń w życiu, no ale taki jest sport, no, trzeba się poświęcić i nie ma co narzekać, bo, bo myślę, że no, nie myślę, wiem, że robiłem to przede wszystkim dlatego, że mi się to bardzo podobało, że no, chciałem to robić, a że przy okazji stało się to też moją pracą, no to fajna sprawa. Jeżeli chodzi o, o moje walki i o to, która moja walka była naj, naj, najważniejsza w życiu, to, to jest bardzo trudne pytanie, ponieważ można, można się cofnąć wstecz do, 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 do moich pierwszych walk, do, do momentu, kiedy zaczynałem trenować judo w osiemdziesiątym roku, kiedy e, z, z, walczyłem e, po, po kilku miesiącach treningu, kiedy stres był ogromny i, i udawało mi się jedną wygrać, drugą przegrać. E, pamiętam moje pierwsze, e, pierwsze zawody e, w kategorii trzydzieści siedem kilogramów e, i, i to było ogromne przeżycie. E, później w, w trakcie swo-, swojej całej tej kariery e, no, to się też tak przeplatało, raz wygrywałem, raz przegrywałem. Później, czym starałem, stawałem się starszym zawodnikiem, tym więcej wygrywałem, mniej przegrywałem, ale, ale każda walka była dla mnie ważna, każda walka była, można powiedzieć, ostatnia i, i, no i wszystkie były bardzo ważne. Myślę, że gdyby nie było tych pierwszych walk moich, gdzie ważyłem trzydzieści siedem, czterdzieści, o, tu mam akurat dyplom, gdzie ważyłem czterdzieści kilogramów, gdzie zająłem szóste miejsce. Gdyby tych, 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 tych miejsc nie było, tych dyplomów, tych medali na początku, to myślę, że też nie byłoby tego złotego olimpijskiego. Także no to wszystko No, jest dosyć istotne i oczywiście pamięta się te naj, naj, najważniejsze, prawda? I te zrobione, zdobyte e, no, na igrzyskach, na Mistrzostwach Świata, ale no ja pamiętam te z tych mniejszych imprez, które też dla mnie były bardzo ważne. Jeżeli chodzi o moje trofeum, które w mojej karierze senior, seniorskiej było najważniejsze, no to myślę, że zdecydowanie złoty medal olimpijski, który zdobyłem w Atlancie w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Myślę, że każdy, każdy sportowiec marzy <clears throat> najpierw o tym, żeby pojechać na igrzyska, a potem, żeby zdobyć tam medal. Mi się udało zdobyć złoty medal. No i powiem szczerze, że jeżeli chodzi o sam turniej, to nie było ciężko. <laughs> Natomiast same przygotowania i to, co się wokół tego działo, to, no to już były, było bardzo ciężko, ponieważ no to był okres, kiedy bardzo ciężko trenowałem i jadąc tam na, na, na te igrzyska do Atlanty, no jechałem jako ten faworyt, który musi zdobyć tylko złoty medal. Presja była ogromna. Kiedyś, no, jak zaczynałem swoją przygodę z judo, to byłem mały, drobny i na początku te, trener nie chciał mnie przyjąć do, do grupy, bo twierdził, że jestem za, za mały, że mogę sobie połamać kości. No ale zostałem przyjęty tymczasowo i, no i tak to zostałem. Oczywiście potem po tej mojej takiej długiej karierze w judo zacząłem nową, nową przygodę, nowy sport, M M A, który, który kosztował mnie, kosztuje mnie dużo wysiłku, ale, ale też to jest taki wysiłek, który, który lubię. I w dwa tysiące piątym roku dostałem propozycję walki w Federacji Pride w Japonii. Niestety tej federacji już teraz nie ma. Natomiast kiedyś, za tych czasów, kiedy ja miałem przyjemność walczyć, to, to była to największa federacja na świecie. Startowali naj, najlepsi zawodnicy. No i mi się udało tam dostać i stoczyłem tam kilka walk z różnym skutkiem. No ale walczyłem z najlepszymi, to, to jest też do, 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 dosyć istotne, że, że miałem przyjemność walczyć z tymi najlepszymi. No i tutaj też mi się udało zdobyć fajny, fajny puchar. To była bodajże moja trzecia walka z Brazylijczykiem Drago, z którym no, Stoczyłem no, trudną walkę, ale, ale wygrałem przed czasem. E, wygrałem na, na dźwignię Udehishigi Jujikatame. To jest dźwignia, którą się nauczyłem w judo, więc judo mi dużo dało e, i w tej walce e, no, pokazałem, że, że judo jest górą, e, no i wygrałem przez, przez dźwignię. E, później, później e, po mojej przygodzie w, w, w Pride e, dostałem e, propozycję walki w, w K S W, e, czyli konfrontacja sztuk walki, federacja, która liczy się bardzo mocno w Europie, Polska nasza, e, wzorująca się na, e, na Pride. E, I, i, no i, i tutaj stoczyłem kilka, kilka walk, e, udało mi się zdobyć jeden puchar. E, I czeka mnie jeszcze jedna walka szóstego grudnia, gdzie mam nadzieję, że zdobędę też taki puchar, może trochę większy, może trochę mniejszy, nie wiem. Kim bym był, gdybym nie był sportowcem? Nie wiem. Na pewno, na pewno nie siedziałbym tutaj, nie rozmawialibyśmy, nie pokazywałbym takich pięknych no, pucharów. Ale ja wiedziałem od początku, co chcę w życiu robić, że chciałbym kimś być i dlatego e, trenowałem judo. E, Myślę, że od, od, od początku, od momentu, kiedy, kiedy zacząłem trenować, e, wiedziałem, wiedziałem, że, że to jest to, co, co chciałbym w życiu robić, czyli e, być sportowcem, być e, najlepszym, tak wtedy myślałem, najlepszym człowiekiem, e, zawodnikiem na świecie. Oczywiście w tych pierwszych okresach swoich, swojego treningu, swoich treningów i tego, no, tej zabawy w judo, bo można powiedzieć, że te pierwsze lata to, to bardziej była zabawa, no to, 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 to nie myślałem w ogóle o, o, o Igrzyskach Olimpijskich, o Mistrzostwach Świata, no po prostu e, można powiedzieć, chciałem być najsilniejszy, naj, naj, najlepszy na podwórku, prawda? E, ale broń Boże nie dlatego, żeby tam e, łobuzować i bić się ze wszystkimi, tylko no, jak to młody chłopak, tak? No. E, natomiast oczywiście później, czym robiłem się starszy, czym e, więcej zdobywałem tych, tych, tych właśnie medali, znaczy medali, dyplom, dyplomów, e, które, e, o których teraz no, myślę, że nikt nie pamięta i, i, i ja tylko wiem gdzie, jak, e, gdzie to było i, i które miejsce zająłem. E, czy jest rzecz, e, którą chciałbym zmienić? E, no myślę, żeby znalazło się kilka, natomiast e, no, czasu nie cofniemy i, e, no i nie da się zmienić. Można, można tam jakieś wnioski w, w, wyciągnąć, prawda?
I może, może e, spowodować, żeby, żeby dzieci, moje dzieci, e, tych błędów, co ja kiedyś w życiu popełniłem, nie, nie popełniły. Ale tak generalnie to w sumie to mogę powiedzieć, że w, w życiu mi się udało i, i moja kariera, myślę, że, że przebiegła no, tak, jak sobie wymarzyłem. Mam rodzinę, mam dwójkę wspaniałych dzieci. Jest super. Czy ja uważam, że jestem dobrym ojcem? Ja myślę, że trzeba byłoby spytać mo- moje dzieci, natomiast e, wiem, że dużo mógłbym zmienić, e, że, że mógłbym być dużo lepszym e, ojcem. E, Po części mogę się wytłumaczyć tym, że, że, że to, że, że większość czasu mnie nie było w, w domu, że, że moja żona była jednocześnie matką, jak i, jak i ojcem, w, w, bo, bo no często byłem na wyjazdach, w roku olimpijskim to prawie trzysta dni byłem poza domem, no więc, więc cała, cała ta praca nad, nad dziećmi i, i tym, co się dzieje w domu, no, spadała na, na moją żonę. Więc teraz e, mam dużo do nadrobienia. Myślę, że kiedy rzeczywiście już e, zakończę ze sportem, e, bo moja przygoda ze sportem troszeczkę się wydłużyła, bo w, w dwa tysiące piątym roku, kiedy zakończyłem swoją karierę w judo, no właśnie przyszło M M A i, i można powiedzieć, że zacząłem od nowa, czyli zacząłem, zacząłem trenować nową dyscyplinę, gdzie również musiałem się mocno poświęcić i skupić na tym, żeby, żeby się dużo nowych rzeczy nauczyć. No i to też mnie pochłonęło całkowicie, to, to spowodowało, że, że też dużo mniej czasu miałem, mam dla, dla rodziny, dla dzieci. No ale cóż, no, coś, coś za coś. Moje córki są bardzo aktywne, niekoniecznie sportowo. Także no, sport, myślę, że wyczynowy w naszej rodzinie tak, skończy się na, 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 na mojej ostatniej walce, prawdopodobnie z Mariuszem Pudzianowskim.